Witam, witam, tu Marian Tysiące Płyt. Tym razem wziąłem sobie do recenzji płytę Sepultury Beneath The Reman Remains. Powiem wam, że zajebista płyta. Słuchałem ją dzisiaj nawet. Zaczyna się z cichutko, cichutko, cichutko. Jak nie pierdolnie beat, gitara, to się normalnie turlałem na wersalce z tego wszystkiego. Cały czas napierdalają. Rwą gitary, walą w perkusję. Kurwa mówię, ale mocne. Powiem wam, że okładka jest zajebista, wydana. Nie będę macał, bo tu jest czarna i się odbijają odciski. Kurwa, chłopaki poczochrani, jak to w tamtych czasach, bo to jest jeden z pierwszych albumów. Napierdala ta muzyka, aż sąsiedzi walą kurwa do bram. Chociaż mieszkam w bloku. Mówię, skąd oni te bramy wzięli? A oni mówią, panie, wyłącz pan ten kurwa rap. To mówię, to nie rap, mówię, to hardcore metal. A ja, on mówi, jaki metal? To thrash metal. Ja mówię, no tak. Powiem wam, że normalnie chyba se kupię, pójdę następny album Sepultury. Normalnie zniszczony leżałem, kurwa, przez piętnaście minut po wyłączeniu płyty na łóżku. Wdeptany jak gówno w pochodnik. Skończył się, kurwa, muzyka, a ja dalej leżę i ledwo zipię. Powiem wam, że nic tu nie ma co do dodania i do ujęcia. Nie wskażę wam żadnej piosenki, bo zajebiste są wszystkie. Perkusista to jak nagrał tą płytę, cały album to chyba kurwa reanimowali go po tym napieraniu. Basy na pewno zmieniali w gitarze. Rozpieprzyli wszystko. Mi umysł na pewno. Słuchajcie też thrash metalu, powiem wam, jak hip-hopu. Zajebisty album. Przekręcę wam, żebyście widzieli. Taka fajna okładeczka. Tutaj głowa. Ksiądz jakby zobaczył, to by jebnął zambony kijem. W tą płytę na pewno, albo świętym, co się nazywa, tą święconą wodą by kurwa polał łobuz. Pozdrawiam was. Subskrybujcie i przyciskajcie no, paluszkiem tam gdzie trzeba i Instagram oglądajcie mój. Na razie.